Dzień dobry. Miałem trochę próśb od potencjalnych klientów, bym nagrał filmik z uruchomienia na zimnym silniku, więc za chwilkę to zrobię. Jednocześnie pokażę Państwu, jak teraz wygląda wnętrze, gdy całe zostało zrobione we włóknie węglowym. Jest to oryginalne włókno węglowe. Jest też już gałka Bossa 303, proszę zobaczyć. Naprawdę fajnie odświeżyło wnętrze. Wygląda naprawdę teraz dobrze. Oczywiście na kierownicy, na drzwiach. Jednocześnie przepraszam trochę za... O, podsunę sobie trochę fotel. Jednocześnie przepraszam trochę za partyzantkę, jeśli chodzi o nagrywanie tego filmiku, ponieważ auto jest brudne, ale niestety u mnie po ostatnich deszczach dość mocno się kurzy i wszystko z drogi osiadło na czarnym lakierze, więc wygląda to słabo. Wiadomo, jak jest z czarnym lakierem. Dobrze, odpalamy. Kontrolki się zapaliły. Poszło. Mamy obroty trochę wyżej, ponieważ odpalenie jest na zimnym silniku. Za chwilkę opadną. Tak auto brzmi w środku. Jest przyzwoicie cicho tak naprawdę, oczywiście na niskich obrotach. Przy wyższych obrotach jest dużo głośniej. O, już ładnie obroty opadły. Wyłączymy dmuchawę. O. Lekka przegazówka, tylko lekka, ponieważ silnik jest zimny. A tak brzmi na zewnątrz. Otworzymy drzwi. Ok, i przegazówka. Na naprawdę niskich obrotach, tak? Więc przy wyższych jest naprawdę grubo. Jeszcze przejdziemy do tyłu auta. Jak wyglądają wydechy. Proszę bardzo. Oczywiście wróci na niskich obrotach. Także zapraszam Państwa serdecznie do zakupu. Auto naprawdę daje wiele radości. Wszystkiego dobrego. W razie pytań oczywiście jestem do dyspozycji. Pozdrawiam.